Cześć, cześć! Witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie na kolejnym odcinku Zagrajmy w Fortnite. Już dłuższy przycisk graj, cały czas mamy brąz trójka, więc... Chociaż on, on jest trójka, to on tak leci, nie? Zaraz zapomnę. No dobra, nie, co ja gadałem, słuchajcie, ostatnio. Że ten najgorszy, najgorszy. Nie, to w sumie za chwilę srebro. Fajnie by było. Fajnie by było. No poziom to tam poziom, to tam drugi, dopiero no tyle co gram z wami. Zresztą widzicie jak ten poziom, chociaż zastanawiam się, czy by co jakiś czas, słuchajcie, tak... Ja cały czas wspominam tego, że te są takie krótkie, czy by czasem nie usiąść i samemu nie pograć, albo dać tutaj komuś, jakiemuś członkowi rodziny, żeby się pobawił, w sumie mi level podbije, prawda? A może będzie lepszy ode mnie, więc to też może tak być. Myślę, że to jest spoko. <clears throat> Więc w sumie może, może, słuchajcie, tam się trochę zmieniać. Na razie gram sam, ale czemu nie, nie? Bo w sumie jeżeli ktoś ma inne konta, a po prostu na przykład chce się pobawić, to mogę przecież śmiało tutaj dać. Mówię to oczywiście o członkach tak rodziny, nie? Sprawa jasna. Dziękujemy kierowcy busa. I, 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 i gdzie by tutaj, słuchajcie? No niech będzie tutaj może ta kolejka, ta ciuchcia. Tak, tu ta ciuchcia jest tresuna, jedzie tak przez całą mapę. Powiem wam, że jak tam kolejkę widzę, nie widziałem jeszcze jej tak total z bliska, ale to mi się kojarzy Red Dead Redemption. Ciekawa gra. Grałem w jedynkę. Kolegi grałem, słuchajcie, bo nie mam PlayStation, tak? Nie mam PlayStation, bo nie wiem, jakoś zawsze lubiłem P C i... No i gdzieś zawsze, ja wiem, że są, tutaj jest wojna gangów, nie? Są <laughs> P C-towcy i konsolowcy. Jedni są przeciwko drugim. No, mi zawsze gdzieś P C, nie ujmując konsoli, P C zawsze się podobał, że jednak jest to rzecz do wielu. Można i pracę magisterską napisać, tak. I, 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 i filmy pooglądać. Fu! Mamy to, mamy likwidację. I filmy pooglądać, porysować, nie wiem, popracować. No a konsola to już jest typowo, typowo tylko gra, tak? No ale wiadomo, że gdzieś tam te pecety, żeby były takie bardzo dobre wymagania, one są też droższe. To też o tym trzeba pamiętać. No ale każdy lubi co lubi. Ja bardzo się przyzwyczaiłem, jeżeli mówimy o grze, to właśnie do klawiatury i myszki. No stąd tutaj jak najbardziej jestem tego zwolennikiem. Dobra, mi się przydała jakaś... Aha, no tak, bo ja te skrzynki otworzyłem, dlatego mam do połowy. To mam nadzieję, że będziemy jeszcze w innej lokacji i będziemy otwierać też. Dobra, pięknie. Wypijmy. Też fajnie by było najpierw te małe wypić, ale wypijmy. <clears throat> Gdzie tutaj też jest ta sytuacja, co bodajże chyba ostatnio o niej wspominałem, że jest ta zmiana, że w trakcie od razu się leczymy, czy tudzież właśnie też osłonę. Wtedy tego nie zauważyłem, a też sobie dawaliśmy tą osłonę. Przejdziemy się kolejką. <laughs> Zaraz mi się przypomina yy, powrót do przyszłości, nie? Ten DeLoreanem oni też w pewnym momencie, bodajże w trójce, yy, żeby rozpędzić, nie? To właśnie korzystali z pociągu, ale w sumie nie będę może tak dużo mówić, bo w sumie może ktoś nie widział, nie oglądał. To nie będziemy mógł psuć zabawy oczywiście. O, taki bajerek. Pewno nie bardzo działa na normalnych przeciwników, chociaż jak policja. A co tu mamy? Okej, no to sobie zamienimy. To to chyba będzie lepsze. Takie, taki dings, a tu sobie zrobimy to. Trzeba jechać. No jest! Mogę tak wskoczyć? Mogę! No, spoko. Na pewno coś yy, ciekawego, nie? Takie faktycznie coś innego. Jest tutaj tak ten zaznaczony ptaszek. Czy może mieliśmy jakąś misję, że trzeba się nim przejechać. Wow, wow, wow. Mnie tutaj przejechał. Dobra, bierzemy auto, jedziemy gdziekolwiek. Żeby chociaż zadanie rankingowe zrobić, tak? Czyli musimy gdzieś skrzynkę jeszcze otworzyć. O!
Ale teraz źle zadziałałem. Ale i tak się udało to naprawić. Ej, widzicie, i teraz było chyba, że likwiduje brązowego, tylko wcześniej nie było. Tak mi się wydaje. No to zobaczymy, czy będę likwidować kogoś innego niż brązowych. No bo sam jestem brązowy, tak? W sensie takim, że może zakładam, że gdzieś większość tutaj brązowych jest. Po prostu wiecie, o co chodzi, że w tym momencie gramy raczej z brązowymi. Gdzie oni są? Ach, tam na dole, tak? Wow, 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 wow. Grubo, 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 grubo. Najgorzej, że gdzieś tu jest prawdziwy przeciwnik, nie? No właśnie. To było to, to było to, że ja wiedziałem, że gdzieś jest <clears throat> taki prawdziwy, realny przeciwnik i on czeka. No i wyczekał, i wyczekał, słuchajcie, no trudno, no trudno. Gramy sobie jeszcze jeden meczyk. Zobaczymy, jak tam w rankingu będziemy wyglądać. No spoko, poszliśmy do przodu, pięćdziesiąte miejsce, dwie likwidacje. Nie jest źle, lecimy dalej, chyba będziemy tą samą postacią. Może mi się coś zblokowało i mam cały czas tą samą postać, nie wiem, sprawdzę, słuchajcie, sprawdzę. Po nagrywaniu sprawdzę. No spoko, spoko, nie, nie mogę powiedzieć, bo te zmiany są fajne takie, dużo się dzieje, słuchajcie, dużo jakichś takich nowości. Trochę dużo, dużo przepych, ale te zmiany chyba raczej są na pozytywnie niż negatywnie, tak by trzeba tutaj po powiedzieć. Oczywiście to jest moja tylko i wyłącznie opinia. <clears throat> No trochę czekamy. Słuchajcie, to korzystając z okazji, chociaż już mamy ekran ładowania, ale korzystając z okazji, ja was wszystkich bardzo serdecznie zachęcę do zostawienia subskrypcji na kanale. Tam na dole przycisk subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Będzie mi bardzo miło, jak zostawisz łapeczkę w górę, no i jakiś tam komentarz pod filmem. To jest takie bardzo miłe, jak wszystkie komentarze czytam. Co my tu mamy? Mm-hmm. Mm-hmm. No a gdzie ten kamieniołom?
Nic ja nie widzę tego. Hardcore. Ach, tu, dobra. No dobra. Mogę jeszcze wybrać? No dobrze przeczytałem? No okej. Chyba, chyba git. Wow, trochę szybko. Nieważne. O, nie, chyba jesteśmy inną postacią. O, i mamy te z Gwiezdnej Wojny. Czy wszystko działa? No, dwa razy to samo miejsce, ale tak nas tutaj pokierowała po części gra. Dobra. O, wygląda porządnie. Cyk, zamieniamy. Spróbujemy z tą wyrzutnią, chociaż nie jestem jakimś miłośnikiem takich to tam wyrzutni. Wyrzutni. To na pewno zabolałoby. <laughs> No na pewno. Dobra, lecimy. Tam jakiś przeciwnik był, bo wiecie, na tym radarze się czerwone mrugło, czyli jakiś strzał tam został oddany. Przez to, że strzela się z tymi grami P C... Yy, A co, śnieżkami go? Uciekł. Bandyta nam uciekł gdzieś. O, celem jestem. Fu! Udało się. Ale ciężka, aż całą amunicję straciliśmy. Te śnieżynki, nie śnieżynki, wszystko. No dobra, ale udało się, żyjemy, ale jesteśmy celem, jesteśmy celem. Ktoś tu dybie na nasze życie. I chyba się udało nam to zadanie rankingowe zrobić. No i likwidacja jeszcze, więc jest miło, jest miło, jest przyjemnie. O, sejfik, jasne no. A co? Trochę te śnieżynki pomogły, nie mogę powiedzieć, słuchajcie, bo jednak go zdezorientowały mocno, tego naszego przeciwnika. Szukam, szukam jakiś... O. Wiecie, żeby się trochę podleczyć tutaj. O, dobra. Osłonka. Nie strzelaj, bo nas wyczają, a jesteśmy celem. Okej, a tu amunicja. Bierzemy, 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 bo ostatnio się mocno tutaj wypstrykaliśmy z tej całej amunicji. No i w sumie o mały włos, tak gdyby nie było, gdybyśmy nie mieli tej strzelby, no to już byłoby po nas, tak? Już by się gra przynajmniej w tym meczu zakończyła. O, udało nam się przeżyć, fajnie.
Rozglądam się, może coś przeoczyłem, może gdzieś. Zawsze to coś. Jak się nie ma nic. Dobra, słuchajcie, gdzieś się przejedziemy, nie? Na wycieczkę. O! Coś tam strzela, dobra. Będziemy tak. Słuchajcie, i zawrócimy do niego. Gdzie on jest? Ty tu strzelasz, ale ty do kogoś innego już strzelałeś. O panie. No dobra, schował się gdzieś, jedziemy. A może to był ten pecet, słuchajcie, może. Co wtedy strzelał po prostu. Dziękuję! <laughs> Pan się chciał uleczyć, a wyszło jak zwykle. Jest automat! Teraz tak! A, nie będziemy kupować. A co tam, znajdziemy sobie. Ostatnio szukaliśmy automatu, bo wzięliśmy, może nie widziałeś poprzednich odcinków. Tam ten przeciwniczek. Aj! Nie udało się, nie udało się, ale nie jest źle. trzydzieste trzecie miejsce, ile tam likwidacji było?
Zaraz się dokładnie przekonamy. Dwie likwidacje. Okej, ale trzecie, trzecie, trzydzieste trzecie miejsce to zdaje rękowe. I mamy, mamy srebro jedynkę. No i git, no i gitara, słuchajcie. Ja się bardzo cieszę, mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeśli tak, to koniecznie zostaw subskrypcję na kanale, tam na dole przycisk subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić kolejnych odcinków. Będzie mi też bardzo miło, jak zostawisz łapeczkę w górę, jakiś tam komentarz pod filmem. No to co? Wielkie, wielkie dzięki za oglądanie. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Czy to w Fortnite, czy to w G T A pięć. No, masa już gier jest, może nie widziałeś, zachęcam, zachęcam, bardzo dużo tych gier jest, a będzie na pewno jeszcze o wiele, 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 wiele więcej. Cześć!